Co z Michałkiem?
Jest zawieszona, wypierdolona, czy o co chodzi?
Nie wiem. Wiem, że była do 6 rano na służbie, więc szybko jej nie zobaczymy, a co z nią będzie, to chyba nie nam decyzja.
Ja powiem może coś od siebie, żeby tu wszystkim uświadomić coś, bo ja się wczoraj, na spokojnie, bo ja się wczoraj bardzo nieodpowiednio zachowałem i ja nie powinienem wyzywać, nie znając, że tak powiem, stanowiska drugiej osoby.
Tam stoi Rift, jak coś za szybą.
I jak najbardziej, jak trzeba będzie Michałka zawiesić na dłużej niż na tydzień, to ja jak najbardziej to przyklepię. Ja muszę was przeprosić, niestety, ja nie wiedziałem.
No, troszkę było, co było. Sytuacja jest taka, że obecny Czarek odjebał, a co z resztą?
Ja się dojebałem do Evrona, a tak naprawdę ona to zaczęła, więc muszę przeprosić, po prostu.
To następny coś odjebie.
Ja potrafię się do błędu przyznać.
To następny będzie problemem.
Więc moje